Cześć, witajcie, dzień dobry. Dzisiaj to, co obiecałem, czyli, znaczy chciałem Wam obiecać i się udało, może tak. Link do A Better Route Planner w wersji premium. Także udało się to załatwić, skontaktowałem się z twórcami aplikacji i widzieli mój film również z porównaniem A Better Route Plannera z nawigacją Tesli. Jeżeli Wy nie widzieliście tego filmu, to macie gdzieś tu może zakładkę i dam też Wam link jako kolejny w opisie, gdzie porównuję właśnie A Better Route Planner z nawigacją Tesli na odcinku około tysiąca kilometrów. No i tam w skrócie spoiler taki, że tam wyszła różnica około dwóch godzin w planowaniu na starcie, czyli Tesla mówiła, że dojedziemy tam bodajże na godzinę dwudziestą, A Better Route Planner mówił, że dojedziemy na osiemnastą. No i ja tam miałem spotkania po drodze, ale to wszystko wyszło na, w ten sposób, że rzeczywiście A Better Route Planner nie mylił się w ogóle, natomiast Tesla dosyć mocno pesymistycznie podeszła do tematu i no, mocno przestrzeliła, że tak powiem, ten czas dojazdu i można było spokojnie dojechać szybciej. No ale być może w jeździe, powiedzmy, na urlop nie ma to takiego znaczenia, natomiast w przypadku jazdy służbowej na spotkania, no to rzeczywiście ten czas ma znaczenie. Jak jest, jesteśmy gdzieś poumawiani i ani nie chcemy być za późno, ani nie chcemy być za wcześnie. I po to właśnie ja korzystam z A Better Route Plannera, ponieważ dużo jazd wykonuję głównie służbowych, właśnie na spotkania i to wszystko, to co planuje Tesla, nie do końca się pokrywa i to kiedyś zauważyłem i zacząłem właśnie stosować do tego celu również A Better Route Planner. I teraz co nam daje wersja premium, którą możecie właśnie przez miesiąc potestować. Od razu też wspomnę, to nie jest żaden film sponsorowany, ja nie mam od A Better Route Plannera tutaj ani grosza. Po prostu ta aplikacja jest bardzo fajna. W ogóle już Wam to włączę nagrywanie ekranu, żebyście widzieli, jak to mniej więcej wygląda. Też już widzicie trasę jakąś mniej więcej, którą chciałem wytyczyć, ale to wszystko zaraz po kolei. Przede wszystkim wersja premium daje nam to. Jeżeli ktoś ma Teslę, to może sobie połączyć konto Tesli z A Better Route Plannerem i w tym momencie, tak jak Wy widzicie po lewej stronie, mamy konkretnie realny teraz stan naładowania i on jest brany pod uwagę również podczas już prowadzenia tą nawigacją, czy podczas nawigowania te, te odczyty są na bieżąco ściągane z samochodu i macie wszystkie informacje podane, ile macie ładować i tak dalej. To wszystko się zmienia na bieżąco, jeżeli jest taka potrzeba. E, przewiduję Wam oczywiście, na ilu procentach dojedziecie i to rzeczywiście się naprawdę pokrywa. Jeżeli jedziecie zgodnie z tą prędkością, którą tutaj macie zadaną i tak dalej, co Wam też zaraz pokażę, gdzie to ustawić, to to wszystko działa. I teraz zobaczcie, możecie sobie oczywiście zasymulować tutaj na ekranie stan naładowania, natomiast ja zostawiam te siedemdziesiąt pięć procent, które w rzeczywistości tutaj jest. Chyba jak tutaj kliknę, to to się właśnie aktualizuje.
Tak jest. Dobra, to jest teraz najmniej ważne. Oczywiście możecie ustawić sobie inny samochód. Ja tutaj na przykład wybieram nowy samochód i zobaczcie, tych marek jest, nie wiem, co to jest Aptera na przykład. Macie B Y D, macie Bytona, to są jakieś chińskie marki. No jest wszystko, naprawdę jest wszystko. Jest ten Ego, taki malutki samochodzik niemiecki. Energica, nawet nie wiem, nie wiedziałem, że takie coś jest. Jest Fisker. No te marki, nawet Harley'a macie, jeżeli macie motocykl Harley'a, czy chcecie kupić motocykl Harley'a i zobaczyć, jak trasę będziecie wykonywać, to możecie sobie też oczywiście to zasymulować. No i właśnie. Ja używam e, wersji premium. Aha, no i o czym jeszcze nie powiedziałem, sorry, ja po swojemu zawsze skaczę po, po tematach. E, wersja darmowa ma coś takiego, że te wszystkie parametry, pogoda, yy, warunki na drodze i tak dalej, to wszystko musicie ustawić sami, łącznie na przykład z wiatrem. Skąd macie wiedzieć, jaki wiatr jest tutaj, musicie to sprawdzić, później musielibyście sprawdzić, gdzie jest tam, gdzie jedziecie po drodze. Kompletnie bez sensu. Wersja premium to wszystko zaczytuje automatycznie i po prostu te parametry bierze pod uwagę na bieżąco, jakie tam, na podstawie warunków, jakie tam są. Deszcz, nie deszcz, śnieg, mokra droga, sucha droga. To wszystko jest tutaj brane pod uwagę, więc wy się o tym nie musicie martwić, poza tym, że musicie wybrać samochód. No i teraz możemy sobie właśnie wybrać auto. I ja na początku, jak w ogóle zaczynałem przygodę z samochodami elektrycznymi, to na przykład chciałem kupić i kupiłem Hyundai Ioniqa i możemy sobie kliknąć Hyundai Ioniqa Electric dwadzieścia osiem kilowatogodzin. Wybieramy dwadzieścia osiem kilowatogodzin, pyk, nie zapisuję. Mamy wybrany ten samochód i zakładamy na przykład, oczywiście tutaj właśnie macie te parametry, zakładamy wyjazd na dziewięćdziesięciu procentach. Mamy zużycie referencyjne, to jest gdzieś tam zaczytane po prostu z bazy na podstawie informacji od innych użytkowników i to rzeczywiście się pokrywa. Przy stu dziesięciu kilometrach na godzinę, że takie jest zużycie w Hyundaiu Ioniqu, tym pierwszym klasiku tak zwanym. Możecie sobie dodać kartę do ładowania, tak żeby, zobaczcie, tego jest mnóstwo, żeby nawigacja tutaj w tym A Better Routenplaner brała pod uwagę te stacje ładowania, które obsługuje Wasza karta. Więc to jest też świetne, że macie po prostu to dopasowane pod siebie, konkretnie pod siebie. I wydaje mi się, że nawet wersja darmowa to ma, że można tę kartę dodać. Ładowarki i sieci, rodzaj ładowarek. Oczywiście wybieramy tutaj C C S-a w przypadku, w przypadku Ioniqa. Natomiast widzicie, jest nawet N A C S, ten, ten port taki, który w U S A już zaczynają stosować inne, inne marki, czyli port taki, który ma Tesla w Stanach. I to jest też fajne, że nawet takie coś możemy tutaj wybrać i oczywiście możecie sobie wybrać również ładowanie na stacjach typu drugiego, co oczywiście przy nawigowaniu gdzieś tam daleko nie będzie w ogóle brane pod uwagę, żeby tam stawać, ale taka opcja też jest. Oczywiście przy wy-, <laughs> przepraszam, przy wyborze Tesli Jest też tak, że są oczywiście ładowarki Tesli do wyboru i ja na przykład nawiguję tylko po superchargerach Tesli i unikam po prostu tych innych ładowarek obcych, że tak powiem, i bazuję tylko na Tesli. Kolejne to mamy unikaj i preferuj. Aha, czyli możemy jakąś sieć po prostu uniknąć. Dostępność punktu ładowania. Używaj danych o dostępności punktu ładowania w czasie rzeczywistym, o ile te dane są dostępne. No bo też właśnie planuję A Better Route Planner ładowania w ten sposób, żeby te stacje były dostępne. Więc to też jest super. Minimalna liczba stacji ładowania. Możecie sobie wybrać takie miejsca, gdzie macie na przykład minimum cztery słupki, jeżeli chcecie. Żeby się nie okazało, że gdzieś jakaś stacja będzie zajęta, a być może ten system tego nie zaczytał, więc też taka opcja jest. Ja z tego szczerze powiem nigdy nie korzystałem, nie klikałem tego, zostawiałem tak jak jest do, domyślnie. I teraz właśnie. Przybycie do celu S O C, to jest State of Charge, czyli stan naładowania, czyli do celu na ilu procentach chcemy dojechać. Czyli zakładamy, że z reguły do celu chcemy dojechać właśnie na minimum tych trzech, ale powiedzmy, że zakładamy sobie, że chcemy chociaż dowieść dwadzieścia procent. S O C po przybyciu do ładowarki i tu możemy sobie zostawić na przykład trzy procent, albo ci, którzy się bardziej boją, pięć procent. W przypadku takiego Hyundai Ioniqa dobrze by było mieć siedem osiem procent, ale zostawmy te pięć. Maksymalne S O C w miejscu docelowym może być też sto procent. I ogólny czas ładowania, czyli to, ile potrzebujemy na wyjście z auta, autoryzację ładowania, podłączenie tej wtyczki i tak dalej. Ja zostawiam minutę, bo z reguły w minutę, będąc przygotowany, mając tą kartę pod ręką, jesteśmy w stanie w minutę to wszystko ogarnąć. Domyślnie bodajże było dwie minuty, jak pamiętam. Później mamy prędkość i właśnie ruch drogowy w czasie rzeczywistym. To jest to, co ma ta wersja premium, czyli klikacie i on bierze pod uwagę te wszystkie korki i tak dalej, warunki na drodze, to jest wszystko brane teraz na bieżąco z jakichś tam serwerów. Prędkość odniesienia sto procent. Współczynnik prędkości w odniesieniu do ograniczeń prędkości lub szacowanej prędkości na drodze. Czyli zakładamy, że po prostu on będzie nam liczył dojazd w ten sposób. E, taka jak jest ograniczenie według tutaj tej nawigacji A Better Route Planner, powiedzmy dziewięćdziesiąt na godzinę, to zakłada, że będziecie jechali dziewięćdziesiąt na godzinę. I to zostawiam sto procent. Prędkość maksymalna sto trzydzieści. W przypadku Hyundai Ioniqa, szczerze powiedziawszy, zrobiłbym sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, e, tak żeby to było w miarę optymalne. Najbardziej optymalne to by było ustawić sto dziesięć kilometrów na godzinę albo sto piętnaście. Ale zostawmy te sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, bo ja tak najczęściej Ioniqiem jeździłem. Dostosuj prędkość. Pozwól obniżyć maksymalną prędkość na poszczególnych odcinkach, jeżeli jest to konieczne do dotarcia do następnej ładowarki. I tę opcję zalecam również zaznaczyć, zwłaszcza w przypadku samochodów z mniejszą baterią.
Pojazd, degradacja baterii powiedzmy pięć procent. W przypadku Hyundai Ioniqa to rzeczywiście mogłoby tak być, nawet jakby miał tam sto tysięcy kilometrów przebiegu, to spokojnie taka degradacja tam jest nie większa. Początkowa temperatura pojazdu, samochód nagrzany powiedzmy, albo taka pogoda jak mamy dzisiaj, właśnie już tak okolice dwudziestu stopni, niech ma te dwadzieścia stopni. Dodatkowy ciężar, powiedzmy, że sto kilo, bo bierzemy tam jeszcze kogoś na pakę i jakieś bagaże. Warunki drogowe. O, mamy pogodę w, w czasie rzeczywistym, czyli deszcze, wiatry i tak dalej. To wszystko również tutaj jest. I jest to odczytywane na bieżąco. Tutaj Wy nie musicie nic podawać. Oczywiście można to odhaczyć i mamy tak, jakbyśmy mieli wersję podstawową, czyli yy, sami podajemy te parametry, bo na przykład chcemy sobie sprawdzić yy, nie w tej chwili jak jest, jakbyśmy robili tą trasę, tylko na przykład zimą. I w tym momencie robimy sobie temperaturę minus dziesięć i możemy sobie zasymulować, jak będziemy jechali na narty, nie wiem, do Czech czy do Austrii, ale mamy lato, więc chcemy jechać na razie do Dubrownika, więc robimy pogodę w czasie rzeczywistym i możemy uniknąć na trasie promy, autostrady, opłaty drogowe na przykład i granice państw. No ja często klikam opłaty drogowe na przykład, żeby mnie nawigacja nie prowadziła z Zielonej Góry na Świebodzin, na Jordanowo i na Świecko autostradą płatną, tylko jadę sobie zawsze skrótem przez Krosno, Cybinkę do Słubic, czy na Świecko tak naprawdę, bo czasowo wychodzi to samo, natomiast jest po prostu też krócej i mi to bardziej pasuje. Dobra, teraz tak, to sobie tutaj zostawiamy z tymi opłatami, bo zakładam, że tutaj jakieś opłaty będziemy mieli po drodze, jadąc na przykład do Dubrownika z Warszawy, bo takie sobie tutaj założyłem, taką sobie założyłem trasę. No i dobra, zamykamy te ustawienia i zobaczcie, mamy Warszawa do Dubrownik i mamy na dole opcję, że przybywamy do celu na dwudziestu procentach, tak sobie zakładamy, i chcemy mieć najszybszy przejazd, bo możemy mieć postoje małe, mało postojów, ale długie, czyli ładować generalnie długo, yy, lub dużo postojów, ale bardzo krótkich. W przypadku Hyundai Ioniqa te postoje i tak są bardzo krótkie, więc zostawiamy najszybszy przejazd i dajemy plan. I on chwilę potrzebuje. Tych ładowań będzie bardzo dużo, bo to jest trasa bodajże tysiąc siedemset kilometrów, także taki hardcore totalny. Ale chcę Wam to pokazać po prostu, jak to wygląda. I jak ja sobie na przykład planowałem zakup takiego Hyundai'a, to też brałem pod uwagę wyjazd do Chorwacji, wprawdzie nie do Dubrownika, ale brałem pod uwagę wyjazd z Zielonej Góry do gdzieś tam na Istrię, pamiętam, gdzieś w okolice Puli. No i mamy czternaście ładowań, które będą w sumie trwały cztery i pół godziny. I nie wierzę, szczerze powiedziawszy, że postoje po drodze na tankowanie, na sikanie, na jedzenie i tak dalej będą jakoś dużo krótsze przy przypadku samochodu spalinowego. No chyba że ktoś jest hardcorem, to oczywiście będzie to może godzinka.
No ale wypadałoby też coś kimnąć i tak dalej. Także pasuje coś takiego, aczkolwiek no kimnąć to może yy, przesadziłem, bo jak widzicie, to te postoje mają osiemnaście minut, czternaście, szesnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden, dwadzieścia minut, trzynaście minut, osiemnaście minut i tak dalej. Oczywiście Ioniq nie jest idealnym samochodem w takie trasy, ale jest samochodem, który się do tego nadaje i da się to zrobić. Yy, I macie czas po prostu dwadzieścia jeden godzin, dwadzieścia sześć minut. I teraz na przykład, jeżeli powiedzmy ktoś jest chętny pojechać tam zimą, gdzie mamy na przykład pogodę, no może minus dziesięć nie, ale powiedzmy, że mamy warunki pogodowe i temperaturę na poziomie minus pięć stopni. Tylko szczerze powiem, nie wiem kiedy on to, jak on to liczy, ale powiedzmy, że liczy chyba te minus pięć stopni na całej tej trasie. I teraz jak to sobie zaplanujemy, mamy dwadzieścia jeden godzin dwadzieścia sześć minut latem, czyli no może wiosną, nie latem. I zobaczmy teraz, co to się zrobi, o ile się te ładowania wydłużą. Mamy dwadzieścia trzy godziny trzydzieści jeden minut zimą, czyli praktycznie dwie godziny dłużej się ładujemy, trzy ładowania dłużej. No to już byłby hardcore, ale da się to zrobić, da się to, da się takim samochodem pojechać w trasę bez problemu również zimą, natomiast, znaczy bez problemu, no siedemnaście postojów, no tak jak mówię, hardcore, ale da się, da się to zrobić i te ładowania no, są takie w okolicach dwudziestu minut, tutaj widzę jedno czterdzieści minut, więc ten A Better Routenplaner to wszystko zlicza. Szczerze powiem, trochę yy, głupio tutaj podane, że na sześćdziesięciu ośmiu procentach mamy się podpiąć, yy, żeby naładować do osiemdziesięciu pięciu procent, bo byśmy stali sześć minut wprawdzie tylko, ale jakiś tam postój powiedzmy według mnie niepotrzebny. Ja bym wykombinował jakąś inną ładowarkę po drodze, więc też A Better Routenplaner nie jest idealny, ale yy, w moim przypadku na przykład się sprawdza, bo takie bzdurki w przypadku Tesli raczej się nie pojawiają, bo zobaczcie, że później już jest pięć procent, pięć procent, sześć procent, pięć procent, pięć procent. No już liczy to naprawdę, naprawdę fajnie. Natomiast to pierwsze ładowanie, być może z racji po prostu pozycji ładowarki i stanu naładowania, jaki podaliśmy, ten dziewięćdziesiąt procent na samym początku, być może to po prostu jest za dużo, być może trzeba by było zmienić mu i teraz, żebym, czekajcie, żebym ja tu wrócił teraz. Jak to zrobić tutaj? Muszę chyba wyczyścić. Tak, muszę wyczyścić i zmieniamy sobie nie tutaj, tutaj. Powiedzmy start zrobimy sobie na pięćdziesięciu procentach. Aczkolwiek kurde, kto robi na pięćdziesięciu? Raczej na stu pojedzie. Zobaczmy, jak będzie na stu. Czy on ten nadarzyn też weźmie pod uwagę. I pokażę Wam na przykład porównanie w przypadku Tesli. I możecie sobie dowolne auto wybrać, jakie chcecie, jakie się Wam podoba. I po prostu zobaczyć. Dobra, jeżdżę na przykład raz w roku na narty do Austrii i jeżdżę raz w roku gdzieś tam, nie wiem, do Rimini. I sprawdzam sobie po prostu, jakie to są czasy. Oczywiście, jeżeli ktoś jedzie nad Bałtyk, to sprawdzę sobie jazdę z Warszawy nad Bałtyk i to też możemy zaraz zobaczyć.
No dobra, zobaczcie, dałem sto procent naładowania, maksymalnie sto dziesięć kilometrów na godzinę. Jeżeli będziemy jechać, to po prostu dojedziemy na czterech procentach do kolejnej ładowarki pod jakimś tam hotelem. No i to ma w tym momencie sens. To ma sens, więc tak właśnie można sobie poplanować, posymulować trasy elektrykiem. To tak naprawdę każdym, nawet Citroenem Ami, jeżeli chcecie, możecie sobie również zaplanować trasę. I ja to robiłem nawet jak planowałem wycieczkę wtedy do Warszawy, która finalnie, no niestety w pełni się nie udała, aczkolwiek i tak się udało wtedy zajechać do Zduńskiej Woli. I teraz zobaczmy, weźmiemy sobie Warszawę i weźmiemy sobie, co my tu mamy? Weźmiemy sobie Rumię. Rumia. Sorki. Tu mamy tak. Dobra. I mamy na przykład właśnie trasę Hyundaiem Ioniqiem przy minus pięciu stopniach. Zaznaczam, bo teraz mamy to ustawienie. pięć godzin czterdzieści minut. czterysta czterdzieści siedem kilometrów. Cała trasa ma pięć godzin czterdzieści minut, z tego pięć ładowań, sporo. pięć ładowań przez godzinę i czternaście minut. I teraz biorąc pod uwagę aktualne warunki drogowe i aktualną pogodę, z pięciu czterdziestu zrobi nam się mniej. Pytanie, czy ładowań też będzie mniej? Domyślam się, że tak. Tak. cztery ładowania, dwadzieścia minut krócej ładowania. Yy, I mamy pięć godzin jedenaście minut taką trasę. To on tutaj, jak widzicie, prowadzi autostradą. Yy, godzinę by było dłużej, gdybyśmy jechali, to w ogóle jakoś dziwnie naokoło prowadzi, żeby pewnie ładowarkę złapać. Tak wyglądają jeszcze w niektórych miejscach polskie warunki przy jeździe autem z małą baterią. Ale już naprawdę nie jest źle. Dzięki na przykład takim Biedronkom czy Lidlom już jest naprawdę, naprawdę fajnie. No i widzicie, da się po prostu dojechać, da się to poplanować. Możemy oczywiście teraz właśnie przełączyć się na Teslę. Damy wyczyść, wybierzemy sobie naszą Teslę. Aktualnie ma siedemdziesiąt pięć procent i powiedzmy na takim stanie naładowania z Warszawy do Rumi zamiast pięć godzin jedenaście minut jechałoby się ile? cztery godziny trzydzieści trzy minuty i z tego pół godziny ładowania na ładowarce Tesli w Ciechocinku i tyle. Taki postój na takiej trasie. No tak naprawdę można by to strzelić na raz, tak, tak myślę. I też by było to do zrobienia. Także jak widzicie, no tych opcji jest tutaj. Możecie sobie to przeklikać jak chcecie ręcznie, możecie sobie planować to właśnie na tym automacie i to Wam po to jest właśnie ten premium, żeby mieć ten automat i można było sobie to testować. I przede wszystkim macie tutaj też nawigację, którą w Tesli można odpalić w przeglądarce, co widzieliście w moim filmie.
I tyle, da, no da się to zrobić, da się to zrobić. Jak widzicie, o osiem minut skraca się ładowanie tutaj w przypadku tego, kiedy ja naładuję auto do stu procent na starcie i wyjeżdżałbym z Warszawy na, naładowany na, na full. Jeżeli nie ma czasu, to z reguły powiedzmy mamy gdzieś taki stan naładowania i to się robi te pięć i pół godziny. W przypadku takiej Warszawy, trasy Warszawa-Rumia. Tak to wygląda. Także możecie sobie spokojnie tutaj przez miesiąc tego pokorzystać. Każdy. Oczywiście działa to miesiąc na dany mail, więc wiecie, co mam na myśli. Możecie się bawić. Możecie się bawić. Eee, tyle, słuchajcie. Udało się fajnie załatwić. Macie, korzystajcie. Kolejny film jeszcze, który Wam wrzucę, to poprawię świat-, nagranie ze światłami adaptacyjnymi, bo działa to bardzo fajnie, ale niestety w ten dzień, kiedy, kiedy dostałem aktualizację i bardzo chciałem Wam to pokazać, to padał deszcz i ten film nie był taki idealny. Niestety nie było tam widać tego, tego przyciemniania i rozjaśniania później tych świateł. Natomiast działa to bardzo fajnie i na żywo to fajnie widać w suchy dzień oczywiście, bo nawet wtedy w mokry dzień nie widziałem tego tak dobrze. Więc nagram dla Was kolejny taki film. No i tyle, no, będą kolejne tematy, jest tego mnóstwo. Także mam nadzieję, że takie właśnie smaczki i takie bonusy dla Was za to, że mnie oglądacie, że trafiliście na przykład na dzisiejszy odcinek, no to macie bonus w postaci miesięcznego A Better Routenplaner w wersji premium i mam nadzieję, że takich bonusów będzie po prostu dla Was więcej. Oczywiście przypominam też o promocji na Hubu. Jeżeli chcecie kupić wallboxa czy właśnie takie E V S E do ładowania samochodu z siły, to zapraszam również do linka w opisie. Tam macie kod, kod PASEK, czyli moje nazwisko. Po wpisaniu kodu PASEK w tym sklepie internetowym, do którego jest link, czyli do Electric Mobility Store, tam macie rabat trzysta złotych i cena na dzień dzisiejszy wynosi dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za hubu w wersji pełnej, bo też macie u mnie na kanale informacje na shortach, czym się różni hubu w wersji pełnej od takiego hubu, które na przykład ktoś dostaje w Kii. Tam jest niestety wersja okrojona i nie ma paru według mnie istotnych rzeczy. Także to tyle, słuchajcie. Dziękuję Wam jeszcze raz za uwagę. Trzymajcie się i do następnego filmu. Hej!